Wszystko, co musisz wiedzieć o monitorach. Część pierwsza. Pierwsze monitory nie wyglądały tak, tylko tak. Monitor jest urządzeniem wizualizującym wynik pracy na komputerze.
No tak było. Nie zmyślam.
Wraz z postępem technologicznym powstają coraz nowsze technologicznie monitory. Wyróżniamy parę typów monitorów. Monitory C R T, kineskopowe, monitory P D P, plazmowe, monitory L C D, ciekłokryształowe, monitory L E D, obecnie najpopularniejsze, oraz monitory O L E D. Każdy z tych wyświetlaczy ma również swoje warianty, na przykład O L E D i AMOLED. A więc zacznijmy od początku. Monitory C R T kineskopowe pojawiły się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym. Były one produkowane przez niecałe osiemdziesiąt lat. Ostatni egzemplarz został wyprodukowany w dwa tysiące ósmym roku przez firmę Samsung. Charakteryzowały się dużymi rozmiarami, jednak nie chodzi o przekątną, tylko o odległość wyświetlacza od tylnej obudowy. Patrzenie na taki monitor bardzo męczyło oczy. Monitory kineskopowe zużywały duże ilości energii elektrycznej. W zależności od marki siedemnastocalowy monitor mógł pobierać od stu pięćdziesięciu do dwustu trzydziestu watów. Te urządzenia emitowały również szkodliwe promieniowanie elektromagnetyczne. Ich technologia opiera się na lampie kineskopowej, skąd wzięła się również nazwa tych monitorów. Przejdźmy teraz do budowy monitora C R T. Teraz widzicie przykładowy przekrój monitora. A więc pod numerem jeden mamy lampę kineskopową w formie próżniowej tuby. Pod numerem drugim mamy działa elektronowe wraz z układami skupiającymi wiązki. Pod trójką mamy wiązki elektronów. Pod numerem czwartym mamy cewkę odchylającą. Pod numerem piątym mamy luminofor, czyli związek chemiczny wykazujący.
Luminescencję lub fosforescencję.
Pod szóstką mamy maskę, czyli pewnego rodzaju filtr dbający o to, aby elektrony uderzały idealnie w powierzchnię wyznaczonych pól luminoforu, subpikseli. A pod siódemką mamy anodę. Znając budowę monitora, możemy teraz odpowiedzieć na pytanie, jak powstaje obraz na monitorze kineskopowym. A więc trzy wiązki elektronów R G B są wysyłane w kierunku szyby powleczonej luminoforem za pomocą trzech dział elektronowych umieszczonych w tylnej części próżniowej tuby kineskopu. Wiązki te kierowane są za pomocą silnego pola magnetycznego, cewki odchylającej, tak aby trafiły w odpowiedni obszar na luminoforze. Elektrony uderzają w luminofor i tworzą plamkę, piksel, o określonym kolorze i jasności. Luminofor świeci pod wpływem padającego na niego promienia. Piksele wyświetlane są punkt po punkcie w liniach od lewej do prawej strony.
Monitory C R T możemy podzielić ze względu na rodzaje masek na trzy rodzaje. Monitory z maską perforowaną, szczelinową oraz szczelinowo-perforowaną. Od rodzaju maski zależy jakość oraz nasycenie barw.